Drugą rzeczą to współczynnik dwumianowy silnia. Przypominam, że n silnia to jest 1 razy 2 razy n, czyli iloczyn kolejnych liczb aż do n. Przypominam, że 0 silnia jest 1. Możemy też korzystać ze związku takiego, że n plus 1 silnia to jest n silnia razy n plus 1. Mamy również symbol Newtona, który wykorzystywaliśmy ostatnio w zadaniach z kombinatoryki, n nad k. Tak, to wiemy, że to jest n silnia przez k silnia, n minus k silnia. Tu mamy go rozpisany tak, że już w liczniku nie mamy silni. Pamiętamy, że n nad 0 jest 1 i n nad n też jest 1. I kolejna rzecz, która nam się przyda w dzisiejszych dowodach, to logarytmy. Logarytmem przy podstawie a z liczby c nazywamy taką liczbę b, że a do potęgi b jest c. Pamiętamy, że c musi być większe od zera, a jako podstawa logarytmu musi być większa od zera i różna od jedynki. Pamiętamy, że a do potęgi logarytm przy podstawie a z c jest równe c, czyli gdy podstawa potęgi i podstawa logarytmu są takie same, to wynikiem jest liczba logarytmowana. Mamy następujące również działania na logarytmach. Jeśli dodajemy dwa logarytmy o tej samej podstawie, to mnożymy liczby logarytmowane. Jeśli odejmujemy logarytmy przy tej samej podstawie, to dzielimy liczby logarytmowane. Jeśli przed logarytmem jakaś liczba się nam pojawi, to my możemy z tą liczbą wskoczyć do potęgi liczby logarytmowanej. Mamy również jeszcze taki zapis, że logarytm przy podstawie b z c to może być logarytm przy podstawie a z c przez logarytm przy podstawie a z b, czyli możemy wprowadzić dodatkową podstawę, dowolną podstawę, oczywiście dodatnią, różną od jedynki i przejść na iloraz logarytmów. Te rzeczy będziemy wykorzystywali dzisiaj w zadaniach algebry.
Zobaczcie, i teraz to, co się pojawiło w nawiasie, jest pięknie wzorem skróconego mnożenia na kwadrat różnicy. Co tam, Monika, w środku będzie w tym wzorze?
X minus Y.
X minus y, bardzo dobrze. Dwójeczka przed, a wcześniejszy wzór po prostu spisuję już. Już z nim nic nie robię, zrobiłam to, co chciałam. Zatem zobaczcie, trochę przypomina to technikę, przynajmniej końcówka. Przypomina zadanie pierwsze. Zwijam moją nierówność do postaci równoważnej, w której pojawiły się wzory skróconego mnożenia. Więc teraz muszę to w odpowiedni sposób skomentować, dlaczego jest to prawdą. Zawsze, jeżeli zwinę do wzorów skróconego mnożenia, będę dawała komentarz i ten komentarz jest punktowany. Zatem będę to teraz komentowała kawałkami.
Pierwszy kawałek skomentuję, że jest to tak samo jak w zadaniu pierwszym, kwadrat dowolnej liczby rzeczywistej jest zawsze nieujemny, czyli większy lub równy 0. Dokładnie to samo skomentuję tutaj, czyli już na pewno wiem, że tu mam liczbę nieujemną. Tu mam liczbę nieujemną, która jest podwojona, tak? Więc dalej może być nieujemna. To teraz jaka ma być suma dwóch liczb nieujemnych, tak? No mogłabym powiedzieć, że ona jest też nieujemna i to byłoby prawdą, ale ja mam pokazać, że ona jest większa od zera, czyli dodatnia. Dlaczego nie ma tutaj znaku równości, słuchajcie? Bo żeby ten znak równości mógł tutaj być, to oznaczałoby, że istniałaby taka liczba, czyli kiedy suma kwadratów będzie równa 0, może tak, kiedy to będzie 0, kiedy obydwa są 0, właśnie.
Kiedy obydwa są zero.
Czy jeśli teraz patrząc na te wyrażenia, czy my potwierdzimy to, że one się jednocześnie dla tych samych liczb wyzerują? Czy to wyrażenie będzie równe 0 dla tych samych liczb, co to wyrażenie? Czy jest to możliwe? Nie jest to możliwe. Bo jeśli, słuchajcie, wyzerowałabym to wyrażenie, to ja bym je wyzerowała dla dwóch liczb, które na przykład w miejscu x będzie jedynka, w miejscu y będzie jedynka, tak? Czyli dla dwóch liczb identycznych, równych sobie, wyzeruje się to wyrażenie. I czy dla liczb równych sobie wyzeruje się to wyrażenie? To pierwsze. Gdyby w miejscu x i y były takie same liczby, czy to będzie zerem? Jest szansa?
No nie.
No nie. Więc nie istnieje taka liczba, która mi wyzeruje ten kwadrat i ten kwadrat jednocześnie. Zatem nie ma szansy, żebym tu miała 0 i tu miała 0, więc dlatego nie ma tutaj tej równości.